Marszałek Idi Amin został prezydentem Ugandy w 1971 roku. Dla reszty świata był aktorem, którego ekscentryczność ustępowała miejsca jedynie komicznej bufonadzie. Jednak za uśmiechem krył się trzeźwo myślący potwór, który doprowadził do tragedii niewyobrażalnych wprost rozmiarów. Pod koniec jego rządów liczba ofiar Amina sięgnęła 300 tysięcy. Zamienił doskonale prosperującą Ugandę w bankruta stojącego na krawędzi zagłady. Rzeki były pełne ciał zabitych przez niego ludzi. Mistrzowie zła. Idi Amin. Położona w sercu Afryki Uganda została brytyjską kolonią na przełomie XX wieku. W jej skład wchodziły ziemie dawnego królestwa Buganda oraz wielu mniejszych plemion. Kraj posiadał olbrzymie złoża minerałów i szczycił się wysokim współczynnikiem produkcji rolnej. Amin urodził się na zachodnim brzegu Nilu w połowie lat 20. Należał do plemienia Kakwa, słynącego z walecznych wojowników. Jego wzrost i siła szybko zostały dostrzeżone przez jednego z oficerów brytyjskiej armii kolonialnej. Wcielono go do królewskiego afrykańskiego pułku strzelców.
As a man, he was an extraordinarily powerful specimen.
Był wielki i potężny. Miał prawie 2 metry wzrostu, był silny jak dąb.
He was 6 foot tall, he had amazing physique, he was as strong as an ox.
Chyba nigdy nie zapomnę widoku Amina maszerującego wraz ze mną na czele kompanii.
And I don't think I'll ever forget the sight of Amin striding along at the head of my company with me.
Na jednym ramieniu niósł kilka brenów, a na drugim żołnierza o imieniu Askari, który nabawił się jakiejś kontuzji.
And on one shoulder he was carrying a couple of Bren guns, and over the other shoulder he was carrying an askari, a soldier who'd, you know, fallen by the wayside.
Był niewiarygodnie silny.
He was immensely powerful.
Nie tylko silny, ale i brutalny. W 1951 roku został bokserskim mistrzem Ugandy wagi ciężkiej. Tytuł utrzymywał przez 9 lat, eliminując przeciwników jednym potężnym uderzeniem. Podczas powstania Mau Mau w sąsiedniej Kenii Amin okazał się także doskonałym zabójcą.
I was leading a patrol to get to grips, which we were trying to do with a particularly bad gang of Mau Mau.
Prowadziłem patrol, którego celem było osaczenie szczególnie groźnego oddziału sił Mau Mau. Pamiętam, że nagle dostaliśmy się pod ogień wroga.
And I remember we suddenly came under fire.
Amin zachowywał się jak zawodowiec.
And I remember Amin acting with incredible skill in the speed with which he shot 2, 3, 4 people, I really can't remember, was really quite extraordinary.
Zabił dwóch, trzech czy czterech nieprzyjaciół w przeciągu zaledwie kilku minut. To było naprawdę niezwykłe.
It looks to me that the British wanted people like Idi Amin, people who were vicious, who would be ruthless in persecuting,
Wydaje się, że Brytyjczycy potrzebowali takich ludzi jak Idi Amin. Ludzi zajadłych i okrutnych, zdolnych wykonać nawet najbardziej odrażający rozkaz, byle tylko osiągnąć określony cel.
people like the Mau Maus, and who were completely determined to achieve certain goals, be it so that they can be promoted.
Tacy właśnie ludzie byli wtedy promowani. Idi Amin znalazł się we właściwym miejscu o właściwym czasie.
And I think Idi Amin was very good at that moment.
12 miesięcy przed uzyskaniem przez Ugandę niepodległości brytyjscy oficerowie z Królewskiego Pułku Strzelców zaczęli przygotowywać swoich czarnych podoficerów do przejęcia ich zadań w nowej armii Ugandy. Amin był niepiśmienny i nie miał żadnego doświadczenia w dowodzeniu. Podczas pierwszej lekcji nauczył się, jak otworzyć konto w banku.
We had to get him there and then to sign his name.
Zaprowadziliśmy go tam i kazaliśmy podpisać się.
And he practiced and he practiced and he practiced.
Ćwiczył, ćwiczył i ćwiczył, aż po 20 minutach dyrektor banku zaakceptował w końcu jego podpis.
And after about 20 minutes, a scrawl emerged, which the bank manager accepted as his specimen signature.
Pamiętam, że kiedy wyszliśmy na ulicę, Amin powiedział:
And I remember going out into the street with Amin afterwards, and he said, got a little bit of shopping to do, and I thought no more of it.
muszę zrobić małe zakupy. Kiedy kilka godzin później wrócił do koszar, okazało się, że kupił kilka nowych garniturów, kilka skrzynek alkoholu.
And when he got back to barracks a couple of hours later, the little shopping, it transpired, it consisted of buying several new suits, a few cases of drink, and don't believe it when you're told that Muslims never drink, and a brand new motor car.
Nie wierzcie, że muzułmanie nie piją. Oraz nowy samochód. Nie miał prawa jazdy, nigdy nawet nie podchodził do egzaminu.
He hadn't even got a license, he hadn't even passed a test.
Nie muszę chyba mówić, że zrobił debet, zanim jeszcze wpłynęły jakiekolwiek pieniądze na jego konto.
So needless to say, his account was considerably overdrawn before he'd even started.
W 1963 roku po odzyskaniu niepodległości przez Ugandę Amin stanął przed sądem wojennym oskarżony o morderstwo 40 członków plemienia Turkana. Jednak za rządów nowego premiera Miltona Obote zarzuty oddalono, a Amina mianowano pułkownikiem. Niedługo potem Amin znów miał kłopoty. W 1966 roku oskarżono go o korupcję. W przeciągu miesiąca na jego koncie pojawił się ugandyjski ekwiwalent 20 tysięcy funtów, więcej niż zwykły pułkownik mógł zarobić przez 10 lat. Aminowi groziło więzienie lub śmierć. Mógł też zacząć działać.
I remember a message was sent to me, would I meet him on the 11th tee at Kampala Golf Course at 4 o'clock in the morning, which is a fairly curious request to get from anybody.
Dostałem od niego wiadomość z pytaniem, czy nie spotkałbym się z nim na polu golfowym w Kampali. I to o 4:00 nad ranem, co samo w sobie było dość niezwykłe. Poszedłem tam jednak i podczas długiej rozmowy poznałem jego plany związane z obaleniem Obote.
Anyway, I duly turned up, and we had a long chat, and he was telling me then that he had plans to remove Obote. We discussed it at length, and I remember him saying to me, he was a brigadier at the time, he said, rather sadly, he said, when I was a platoon commander in your platoon, I was quite a good commander, wasn't I?
Musiałem go wysłuchać. Był wtedy brygadierem. Pamiętam, że powiedział: czy kiedy służyłem w pańskim plutonie, byłem dobrym podoficerem? Odparłem: tak, byłeś bardzo dobry.
And I said, yes, you were a very good platoon commander.
Wtedy popatrzył na mnie smutno i rzekł: teraz jestem wyższym oficerem.
And then he looked even sadder still, and he said, now I'm a senior officer, I find it very, very, very hard.
To o wiele trudniejsze.
Amin sięgnął po władzę w 1971 roku, zajmując miejsce Obote, kiedy ten uczestniczył w konferencji Wspólnoty Brytyjskiej w Singapurze. Po przewrocie obiecał powrót do demokracji. Kłamał, ale na razie ludzie widzieli w nim wyzwoliciela.
I remember I was a young person when he came to our village.
Byłem bardzo młody, kiedy pierwszy raz pojawił się w naszej wiosce.
He came in a big helicopter when I was rather young, so I could see the helicopter landing.
Przyleciał wielkim śmigłowcem. Po raz pierwszy widziałem coś takiego.
Many of us had never seen a helicopter before.
Nikt z nas nie widział wcześniej śmigłowca.
And when he got out in his military fatigues, flamboyant figure with pistols all over, and his army men around him, very well, smartly dressed.
Wysiadł w pięknym mundurze z pistoletami, otoczony doskonale ubranymi i wyposażonymi żołnierzami. Machał przyjaźnie do wszystkich. Wydawał się wiarygodny. Był czymś zupełnie nowym w naszym społeczeństwie i polityce.
And the man was waving to everybody. He looked a character that was very interesting, a new addition to our social and political life.
Jednak Amin i jego ludzie prowadzili już wtedy ludobójczą kampanię skierowaną przeciwko plemionom wspierającym poprzedni rząd. Najpierw przeprowadził czystkę w armii, zabijając współplemieńców Obote.
I was at university when the coup happened, and I was actually living in a female hall of residence, and everybody was dancing in the streets and so on.
Podczas zamachu stanu byłam na uniwersytecie. Mieszkałam w żeńskim akademiku. Wszyscy cieszyli się i tańczyli. Potem w naszym akademiku imienia Marii Stuart pojawili się żołnierze.
Soldiers started appearing in Mary Stuart Hall, which is what this residence was called, and they would look at the names on the doors and take away women with certain names.
Przyglądali się nazwiskom na drzwiach i zabierali niektóre dziewczęta. Był środek nocy.
These women would be dragged out in the middle of the night.
Krzyczały i błagały o litość.
You would hear them screaming. And they were actually culling
Wyciągali dziewczęta z wybranych plemion i mordowali je.
women from certain tribes, taking them out, and many of them we never saw again.
Wielu z nich nie zobaczyliśmy już nigdy. Wielka Brytania jako pierwsza uznała reżim Amina. Dla premiera Edwarda Heatha przejęcie władzy przez byłego brytyjskiego sierżanta było miłą odmianą po prokomunistycznych rządach Miltona Obote.
He'd been brought up in the British military culture of agreeing to orders.
Wychowała go brytyjska armia w kulturze posłuszeństwa.
And I think they thought they would use him very effectively.
Myśleli pewnie, że uda im się go wykorzystać.
The only thing is he ended up being very unpredictable.
Problem polegał na tym, że Amin był kompletnie nieprzewidywalny. Amin zdecydował się złożyć swoim dawnym kolonialnym władcom niespodziewaną wizytę. Udawał głupca, jednak jego zamiary były śmiertelnie poważne.
The first that anybody knew of his impending arrival was when the pilot of his aeroplane radioed through to
Dowiedzieliśmy się o jego przybyciu, kiedy pilot połączył się z wieżą kontroli lotów na Heathrow, mówiąc: podchodzę do lądowania.
the control tower at Heathrow and said, I'm landing shortly and I've got the president of Uganda on board.
Mam na pokładzie prezydenta Ugandy. Nikt nie wiedział, po co przyleciał.
And nobody in this country had the faintest idea why he'd come here.
Na szczęście królowa była w swojej wiejskiej rezydencji.
The Queen was fortunately in residence in the country, and she was prevailed upon to give him lunch the following day.
Udało się ją nakłonić, by przyjęła Amina następnego dnia podczas obiadu. Po obiedzie królowa podniosła wzrok z nad filiżanki z kawą i spytała: Panie prezydencie, proszę mi powiedzieć, czemu zawdzięczamy zaszczyt goszczenia pana w Anglii?
After lunch, the Queen looked up over her coffee cup to her guest, who was towering above her, and said, do please tell me, Mr. President, to what do we owe this unexpected honor of your visit to Britain?
Amin zaczął się śmiać.
And Amin burst out laughing, which was rather disconcerting to everybody.
To było żenujące. Kiedy już skończył się śmiać, powiedział:
And then when he had stopped laughing, he said, in Uganda, Your Majesty, it is very difficult to buy size 14 black shoes.
Wasza wysokość, w Ugandzie bardzo trudno kupić czarne buty rozmiar 14.
And in fact, what he had come to this country for was he was shopping hard for
Rzeczywiście przyjechał na zakupy. Tyle tylko, że chodziło mu o broń i samoloty potrzebne do walki z przeciwnikami.
weapons, aeroplanes, guns, and so on, to suppress his enemies.
Jednak wieści o zbrodniach Amina dotarły do Anglii już wcześniej. Nie udało mu się kupić broni. Odmowa wprawiła go we wściekłość. Zaczął marzyć o zemście na Brytyjczykach. W 1971 roku, kiedy brytyjska gospodarka pogrążyła się w recesji, założył fundusz na pomoc Brytyjczykom i rozpoczął zbiórkę owoców i warzyw dla głodujących poddanych królowej.
British now actually, they are in chaos, as you know.
W Wielkiej Brytanii panuje chaos.
Their economic is in chaos completely.
Ich gospodarka leży w gruzach.
I am very far away from London, but I am helping them.
Mieszkam daleko od Londynu, ale pomagam jak mogę.
We have opened the fund here, Save the British Fund.
Stworzyliśmy fundusz na pomoc Brytyjczykom, na który wpłaciłem 10 tysięcy szylingów z własnego konta.
I donated 10,000 shillings from my own saving.
Wielu ludzi przywozi całe ciężarówki owoców i warzyw.
Some people donated full lorry of vegetable, 3 tons, to be given to the friends in Britain, but he hasn't sent aeroplane yet.
Wszystko to dla przyjaciół w Wielkiej Brytanii. Niestety nie przysłali jeszcze samolotu po dary.
I've always been very worried about Idi Amin being projected here as both a kind of a fool and a villain.
Zawsze zastanawiałam się, czy Idi Amina można było nazywać jednocześnie głupcem i łajdakiem.
I mean, first of all, you can't be both.
Jedno wyklucza przecież drugie. Był łajdakiem i to bardzo inteligentnym.
And I think the villain
Wykorzystywał humor, śmiech i żarty, by osiągnąć to, co chciał.
is much stronger and a very clever villain who used humor and laughter and jokes as a way of getting exactly what he wanted.
W XIX wieku Brytyjczycy sprowadzili do Ugandy Hindusów, którzy zajęli się budową linii kolejowych. Ich potomkowie stali się ugandyjską klasą średnią, do której należała większość sklepów i małych firm. Oczywiście ich zamożność budziła zawiść rdzennych Afrykańczyków. W 1972 roku Amin zdecydował się raz jeszcze upokorzyć Anglię, jednocześnie zdobywając poparcie swoich obywateli. 50 tysięcy ugandyjskich Hindusów z brytyjskimi paszportami otrzymało rozkaz opuszczenia kraju w przeciągu tygodnia.
These Asians were brought by British here to Uganda.
To Brytyjczycy sprowadzili tych Azjatów do Ugandy, więc to oni są za nich odpowiedzialni.
Therefore, the British and those, they are responsible to look after those Asians.
Kiedy Amin wyrzucał Hindusów, jego ludzie dzielili się ich majątkami. W stolicy właścicielem sklepu zostawał człowiek, który pierwszy do niego dobiegł.
There's a day when he came to the capital city and you would literally run, and if you reached a shop or a store first, it was allocated to you.
Ludzie zajmowali po prostu porzucone firmy i sklepy. Wielu z nich nie miało doświadczenia potrzebnego do prowadzenia tego typu przedsięwzięć.
So that's how it was done. So many of these people really didn't have the experience of the kind of businesses they were taking.
Niepiśmienny sierżant zostawał pułkownikiem i otrzymywał cukrownię.
I mean, you get an illiterate army sergeant, you promote him to a colonel, and you allocate a sugar To him.
Nie wiedział, co ma z nią robić.
He doesn't know what to do with it.
Some people did manage, actually, to make those businesses work.
Niektórzy okazali się całkiem sprawni, ale ogólnie rzecz biorąc gospodarka padła.
But on the whole, the economy, we were the kind of middle structure, this was a very divided society.
Tworzyliśmy klasę średnią, siłę napędową rozwoju kraju.
We were the middle classes, the entrepreneurs, the commercial people, the bankers, and also the doctors and so on.
Byliśmy przedsiębiorcami, handlowcami, bankierami, lekarzami itd. I wszyscy musieliśmy wyjechać w przeciągu 2 tygodni.
All that went within 2.5 months, and the country completely went down.
Kraj się załamał. Ekonomiczna wojna Amina z Hindusami przyniosła całkowitą zagładę ugandyjskiego systemu zaopatrzenia. Jego rząd stworzył gospodarkę, w której nowi właściciele nie wiedzieli, skąd brać surowce, ani jak za nie płacić. Pojawił się czarny rynek. Cukru, masła czy soli nie było przez wiele lat. Kiedy ludzie zaczęli głodować, Amin wzmógł represje.
The first firing squads that happened in 1972, which I, for one, as a young person in Uganda, witnessed,
Pierwszy pluton egzekucyjny widziałem w 1972 roku. Byłem wtedy młodym człowiekiem. Nigdy wcześniej nie oglądaliśmy czegoś takiego.
we had never seen anything like that.
Ludzi rozstrzeliwano w każdym mieście.
And people were put on firing squad in every town of Uganda.
Telewizja wszystko filmowała. Chodziło o pokazanie ludziom, że jakakolwiek próba oporu przeciwko Aminowi przyniesie im śmierć.
And this was televised, for people to see. I think that the idea behind it was to say, anybody else who is going to try this against Idi Amin will have to get this treatment. And I think the best is don't try it.
Po wyrzuceniu Hindusów ugandyjska gospodarka pogrążyła się w chaosie. Aby zdobyć pieniądze potrzebne na utrzymanie armii, Amin przejął kontrolę nad najważniejszym ugandyjskim towarem eksportowym – kawą.
If you would sell your coffee within Uganda, all the government would do was to give you promissory notes.
Jeśli sprzedawało się kawę w Ugandzie, rząd dawał bony, które po miesiącu miały być zamieniane na pieniądze.
You are supposed to go back after a month or something to pick your money, but it never came.
Te jednak nigdy nie nadchodziły, a jeśli już się pojawiły, to stanowiły jedynie część długu.
Or if it came, they only gave you part of it.
Natomiast po drugiej stronie jeziora w Kenii tę samą kawę można było sprzedać 3-4 razy drożej.
And yet there was this lucrative market in Kenya, just across the lake, where you could get maybe 3 to 4 times your money.
W obliczu nędzy wielu ugandyjskich plantatorów kawy przemycało ją na drugi brzeg jeziora Wiktorii. Zyski Amina spadły do zera.
He took very, very drastic actions against the smugglers.
Rozpoczął brutalną walkę z przemytnikami. Łodzie niszczono ze śmigłowców, ostrzeliwano je z czołgów.
The helicopter would just come and sit on the boat and sink it. They came with tanks, APCs, and then they would shoot at them.
W ten sposób zginął mój kuzyn. Zajmował się przemytem kawy. Pewnego dnia został schwytany.
And that's how my cousin, who was one of the people who was engaged in this smuggling.
Zabrano mu pieniądze i rozstrzelano bez procesu.
So one day he was caught out. So he tried to run, but still they managed to shoot him.
Kiedy naród cierpiał nędzę, Amin zapewniał sobie lojalność popleczników. Co tydzień z lotniska Stansted startował samolot pełen alkoholu i towarów luksusowych. W swojej wiejskiej posiadłości regularnie organizował wystawne bankiety, gdzie przygrywał na akordeonie przerażonym parom.
Aby przypomnieć gościom o cenie zdrady, pokazywał im lodówkę pełną odciętych głów jego ofiar. Amin uwielbiał jeść. Miał 18 dzieci z 4 żonami. Jego ulubiona żona Sara była tancerką go-go tańczącą przy muzyce jego własnego zespołu jazzowego The Revolutionary Suicide Jazz Band. Brutalność Amina dotykała także jego najbliższych. W 1975 roku do szpitala Mulago dostarczono poćwiartowane zwłoki jego żony Kai. Aby utrzymać się przy władzy, Amin potrzebował zagranicznej pomocy wojskowej. Początkowo jego żołnierzy szkolili Izraelczycy, jednak szybko wycofali się przerażeni jego zbrodniami. Amin poszukał więc pomocy w świecie arabskim. Nigdy jednak nie zapomniał zdrady Izraela. Kiedy w 1972 roku palestyńscy terroryści zmasakrowali izraelską ekipę olimpijską w Monachium, przesłał telegram do sekretarza ONZ Kurta Waldheima. Hitler i Niemcy wiedzieli, że Żydzi nie działają w interesie całego świata i dlatego zagazowali i spalili 6 milionów z nich. Świat powinien pamiętać, że operacja w wiosce olimpijskiej udała się jedynie dzięki współpracy Palestyńczyków i Niemców. Idi Amin Dada. 27 czerwca 1976 roku, kiedy Palestyńczycy porwali samolot lecący z Izraela do Francji, Aminowi nadarzyła się okazja do zemsty. Zaoferował porywaczom bezpieczne lądowanie na lotnisku Entebbe. Izraelczycy wysłali zespół ratunkowy złożony z 200 żołnierzy w 4 samolotach transportowych. Po pokonaniu prawie 4000 kilometrów Izraelczycy wyzwolili zakładników i to w przeciągu zaledwie godziny. W tym czasie terror Amina sięgnął zenitu. Każdego roku tysiące młodych mężczyzn z jego plemienia wcielano do służby bezpieczeństwa, zwanej przewrotnie Oddziałem Bezpieczeństwa Publicznego i Państwowym Biurem Badawczym. Amin dał im broń i pozwolenie na zabijanie. Wielu uznało to za upoważnienie do gwałtów, morderstw i grabieży.
The State Research Bureau was an intelligence service, like any government would have in the world.
Państwowe Biuro Badawcze było służbą wywiadowczą, jaka istnieje w każdym kraju na świecie. Problem w tym, że w Ugandzie służba ta składała się z ludzi, którzy nie mieli o niej żadnego pojęcia.
But the trouble with this unit is that it was full of illiterate people who didn't know what the intelligence service is.
Myśleli tylko o tym, jak się wzbogacić. Zaczęli zabijać, ponieważ tylko w ten sposób mogli powiększać swój majątek.
All they wanted just to enrich themselves. So that's why they started killing people so that they can gain rich from that Dead person's estate.
Wycliffe Kato zarządzał ugandyjskim ruchem powietrznym podczas akcji na lotnisku Entebbe. W 1976 roku aresztowano go i osadzono w więzieniu Nakasero, niesławnej siedzibie Państwowego Biura Badawczego.
In the evening at 8, the
Wieczorem pojawiło się 8 żołnierzy. Zaczęli mnie bić.
soldiers came, they started beating me up.
Zabrali mi teczkę, zabrali zegarek, nawet moje czeki podróżne.
They took my briefcase, they took my watch, they took my traveler's checks. The purpose of the beatings and the torturing is difficult to tell, because anybody who just beat you, come up and start beating you without asking whether what wrong you have done.
Nie wiem, dlaczego mnie bili. Po prostu mnie katowali, nie zadając żadnych pytań, ani nie stawiając zarzutów. Kato miał szczęście, zdołał uciec. Większość z tysięcy więźniów Nakasero poniosła jednak śmierć, czasem od uderzeń młotów. W 1978 roku Amin zaatakował Tanzanię, by w ten sposób odwrócić uwagę swoich obywateli od sytuacji w kraju. Jednak jego armia umiała jedynie mordować niewinnych ludzi i nie była w stanie pokonać wojsk Tanzanii. Kiedy jego żołnierze rzucili się do bezładnej ucieczki, Amin ogłosił strategiczny odwrót.
I have withdrawn the troops from Tanzania border and
Wycofałem naszą armię z Tanzanii ku naszym granicom, ponieważ wierzę w pokój, afrykańską jedność, pojednanie i przyjaźń pomiędzy sąsiadami, w tym także z Tanzanią.
withdrawing them to the Uganda national border because I believe in peace, unity, reconciliation, and love between my neighbors, including Tanzania, and a good understanding.
Nikt już jednak nie wierzył w krokodyle łzy Amina. Armia Tanzanii wkroczyła do Ugandy.
I did go out there and meet up with him again because I just wanted to see the state that he was in and so on.
Spotkałem się z nim, ponieważ chciałem zobaczyć, w jakim jest stanie. Był przerażony. Pił i to bez opamiętania.
And it was actually really rather tragic.
Wciąż powtarzał: możemy ich pokonać.
He'd taken to the bottle, he was drinking neat creme de cacao.
Mam zwolenników. Naród jest mi wierny.
There was a lot of bluff and so on,
To była nieprawda. Wiedział, że jego dni są policzone.
we'll still defeat them, and I've got battalions behind me and everybody in the country is loyal to me. There was no truth to it at all. He knew his days were numbered.
Siły tanzańskie zajęły Kampalę w 1979 roku. W więzieniu Nakasero przeżyło zaledwie kilku więźniów. Żołnierze znaleźli także tunel wiodący do rezydencji Amina, a tam kolekcję zdjęć jego torturowanych ofiar. Amin zdołał jednak uciec, wybrał emigrację i wiódł spokojny żywot w Arabii Saudyjskiej. Idi Amin zmarł 16 sierpnia 2003 roku. Choć był odpowiedzialny za śmierć 250 tysięcy ludzi, nigdy nie podjęto próby sprowadzenia go do Ugandy, aby osądzić go za jego zbrodnie. Opracowanie wersji polskiej Studio Kompany Warszawa. Tekst Marcin Skrobosz. Czytał Jacek Sobieszczański.